Już mogę?
Krwiożerczy Amstaff, amator truskawek raz.
To jest truskawka, o, proszę. Regisku, truskawka.
Pokaż truskawkę. Daj, zbliżonko zrobimy.
No.
O, tak, widać, że to truskawka.
Tak.
Bardzo dobrze.
Dobrze.
No.
Regisku, łapkę daj. Kręcisz?
Cały czas.
A to jest drugi Amstaff, który też lubi truskawki.
Ten Amstaff też lubi truskawki?
Zjadł, proszę, zjadł truskawkę pięknie.
Zjadł, nie wypluł, nigdzie na ziemi nie widać.
Nigdzie.
O.
Dobrze. Teraz myszka. Myszko łapkę. Regis nie ma. To jest druga truskawka, proszę.
Gdzie?
No tu.
O, tu.
No.
Pod światło jest.
A, no to dobrze, to teraz będzie to gdzie? Matko boska. Ej, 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 widzisz, co robi Amstaff?
Może objadę was z ujęciem.
Nie, no nie, no.
O.
Co ty tutaj ten... To jest truskawka. A to jest Amstaff.
O, teraz bardzo dobrze widać wszystkie Amstaffy, truskawki.
Hmm?
Widać nawet jak miażdży, jak mu w mordzie tam chodzi to wszystko.
Czekaj, to idziemy. Co jeszcze zielonego? Bobu by pieski zjadły. Przyniosę bób.
Już.
Kolejne dwa psie posiłki. Gotowany bób. Proszę zbliżenie.
Mhm. O, gotowany bób.
Liście z kalafiorka.
Kalafiorek.
Dobrze. Co najpierw? Siad.
Zwany kalarepką.
Siad. No.
Ej, bo gówno zaraz ten.
Czekaj.
Weź tam się przesuń tam, żeby było dobrze, no.
Myślisz, że się da? Jak one się na mnie rzucają, no. Krwiożercze. To jest bób. Myszko. Bobu.
Ale zadałaś im bobu.
Bob. Regis, łapkę daj za bób. Łapkę. O, patrz.
Ale im zadałaś bobu.
Dobrze, myszka jeszcze proszę bobu. Teraz sałatka, Reginiu. Am.
Bobofrut.
Widać, że je?
Widać, widać. Widać, że wypluwa na razie.
Zjadł. Myszka?
Och, to jest pies na zielone.
Ty, no zjadły wszystko, Reginiu. Czekaj, musi tamto przerzuć. Mycha nie, bo ty plujesz. O. Bobu. Zostały mi jeszcze dwa boby.
Jedzą ci z ręki normalnie.
Dwa boby mi jeszcze zostały, proszę. O matko. Koniec zieloniny.
Poskromicielka bestii jedzą ci z ręki.
Już marchewki nie będę im przynosić jabłek.
Nie? Dlaczego?
Bo nie mam.
Jabłko to całe są w stanie opieprzyć.
No dobra, wyłącz.